Panie burmistrzu, teraz czy w formie pisemnej?
To, Szanowni Państwo, ja zacznę od komunikacji może. Więc na chwilę obecną ogłosiliśmy postępowanie przetargowe. Jesteśmy na etapie wyboru wykonawcy dla, dla linii północnej. Na dzień dzisiejszy firmą najkorzystniejszą jest Robert Opara Przewóz Osób z Korczyna i to świadczenie usług, o ile oferta oczywiście będzie poprawna, rozpocznie z dniem drugiego stycznia. Na zadanie dotyczące obsługi linii południowej w tym tygodniu zostanie powtórzone postępowanie przetargowe. Jeśli chodzi o grudzień i styczeń dla linii południowej, wygląda to w sposób taki, że na podstawie ustawy o transporcie publicznym zlecimy firmie przewozowej świadczenie tego typu usług i będzie świadczyła usługi od drugiego grudnia bieżącego roku dla linii północ oraz dla linii południe grudzień, w grudniu i w styczniu przyszłego roku. Rozkłady oraz trasy, bo trasa na linii południowej w związku z tym, że nie będzie obsługiwała Wiązowną, delikatnie się zmieni. I te informacje w, myślę, że w dniu jutrzejszym będą upublicznione dokładnie na stronie internetowej, rozkład i trasy. Dla południa z uwagi na, na to, że nie mieścimy się w kwocie zarezerwowanej w budżecie na...
Naszym zdaniem była to zbyt wysoka cena. Szukamy tańszego, tań, tańszej oferty.
A co w sytuacji niesprzyjających finansowo ofert? Jaki jest plan miasta?
Zobaczymy.
Będziemy podejmować decyzje na bieżąco.
Na bieżąco.
Mhm. Czy, czy w takim razie mamy zapewnienie dla mieszkańców, że w grudniu będą mieli komunikację w Sulejówku?
Grudzień i styczeń dla linii południowej, tak.
Południowej czy w obu?
Grudzień i styczeń dla obu linii.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.